No, to dzisiaj nie high-endowa podróż, tylko <laughs> high-endowy lot w kosmos. A dlaczego? Dowiecie się za chwilę. W dobie dynamicznie rozwijającej się technologii możemy zaobserwować dwa wiodące nurty w branży home audio. Jeden, ortodoksyjny, skupiający się na dostarczaniu słuchaczom urządzeń o sentymentalnym designie i sprawdzonym, klasycznym brzmieniu, a drugi polega na postępowej adaptacji do obecnych trendów, rozwiązań i preferencji. Odnosi się to zarówno do wyglądu, jak i możliwości technicznych. Nie dziwi więc fakt, że rynek coraz częściej dostarcza nam bardziej kompaktowe, więcej potrafiące i po prostu wygodniejsze w obyciu wzmacniacze. Na szczęście lata, kiedy trzeba było iść na kompromis pomiędzy jakością brzmienia a funkcjonalnością, mijają. I przykładem producenta z takim z jednej strony bezkompromisowym, a z drugiej postępowym podejściem do projektowania sprzętu jest NAD, czyli New Acoustic Dimension. Brand, który w tym roku obchodzi swoje równe 50. urodziny, wypuścił w tym czasie na rynek kilka znakomitych urządzeń, jak chociażby legendarna Integra 3020, która zyskała tytuł najlepiej sprzedającego się wzmacniacza. Poza tym ich oferta od zawsze była szeroka, co pozwalało użytkownikowi rozwijać się w swojej muzycznej pasji w ramach portfolio jednego producenta. Można powiedzieć, że od dźwiękowej kołyski do audiofilskiej dorosłości. Idąc z duchem czasu, w 2014 NAD postanowił zaprezentować coś, co w dłuższej perspektywie wyznaczyło kierunek branży, wykreowało trend i pozwoliło stawiać brytyjskiego producenta w swego rodzaju awangardzie. Wzmacniacze miały stać się modułowe i swobodnie łączyć się z siecią, a przy tym być wydajne prądowo. Za optymalne miejsce do realizacji swojego planu wybrano serię Masters, gdzie NAD zawsze prężył muskuły i pokazywał swoje całe know-how. Przedstawiono wtedy dzielony zestaw stereo, którego częścią był preamp M12. Posiadał nie tylko wszystkie cyfrowe wejścia, lecz także sloty na karty rozszerzeń. Siła tego rozwiązania tkwiła w tym, że nawet jeśli sprzęt w sposób naturalny, funkcjonalnie czy technicznie się zestarzeje, to jego właściciel może w prosty sposób zainstalować w nim nowy moduł i w ten sposób zaktualizować go o nowe funkcje. Moduły MDC stały się znakiem rozpoznawalnym NADA, a z czasem zostały wprowadzone do modeli szerzej dostępnych, jak na przykład C368. To rozwiązanie przyjęto bardzo ciepło, a seria Masters od tego momentu kojarzyła się już nie tylko z wydajnymi wzmacniaczami półki high-end. Stała się wtedy synonimem syntezy wysokiej jakości brzmienia z przyszłościowym podejściem do tematu audio.
I tym subtelnym wstępem, okej, może trochę się rozgadałem. W każdym razie chcę Was zachęcić, abyście wspólnie ze mną przyjrzeli się najmocniejszej Integrze z serii Masters, NADowi M33. Ja mam na imię Janek i po raz kolejny zabieram Was w podróż pociągiem w klasie high-end. M33 to sprzęt wyjątkowy, niecodzienny. Jeśli zależy Wam na wysokiej funkcjonalności, dającej ponadto dźwiękową jakość i połączonej z nietuzinkowym designem, to powinniście poświęcić mu co najmniej chwilkę. Jest bowiem spora szansa, że ta chwila wystarczy, by Was zauroczyć. To, co M33 reprezentuje sobą w tym przedziale cenowym, stoi na bardzo wysokim poziomie. Choć all-in-one'ów troszeczkę przybyło w ostatnich czasach i jest z czego wybierać, to jednak wciąż temat jest świeży i wielu producentów jeszcze nie odnajduje się w nim perfekcyjnie. Tendencja jednak jest wzrostowa. Dotychczas miałem wrażenie, że do zdefiniowania tej złotej formuły łączącej funkcję, wydajność, dźwięk i wygląd jeszcze sporo brakuje. Tymczasem nad M33 udowadnia, że ma bardzo wyrazisty pomysł na tę grupę produktową i skutecznie go realizuje. Przejdźmy jednak do tego, co kluczowe. Brzmienia. Mnie osobiście bardzo się podoba. Jest świeże, gęste i nad wyraz dynamiczne. Słuchając 33 miałem wrażenie, że jadę na bardzo szybkim ścigaczu przez puste miasto. Na to poczucie złożyła się masa szczegółów, informacji i bodźców płynących z głośników. Największy podziw M33 wzbudza basem, który będąc bardzo gęstym, jednocześnie nie przykrywa reszty częstotliwości. Kontrola, którą narzuca NAD, stoi na bardzo wysokim poziomie. Usłyszałem to przede wszystkim w rocku i hip-hopie, gdzie bas, jakby nie było, odgrywa wiodącą rolę. Basówka, na której grał Flea w kawałkach Red Hot Chili Peppers, wypadła wprost niesamowicie. Przy okazji slapu usłyszałem też bardzo precyzyjne szczegóły w pasmach wyższych, co też zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. Nieprzekolorowane, stonowane i przede wszystkim prawdziwe dźwięki góry sprawiły, że moje uszy praktycznie się nie męczyły. Decydując się na zakup tak zaawansowanej elektroniki, nie sposób nie podjąć tematu kolumn, które w pełni oddadzą potencjał sprzętu tej klasy. Przetestowałem kilka modeli, jednak opowiem Wam o jednym, który w połączeniu z M33 zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie i szczerze mówiąc bardzo zaskoczył. Głównie z tego powodu, iż dowiódł, że zasilanie nawet kilkukrotnie droższych konstrukcji, oczywiście mam tu na myśli głośniki, nie są dla NADA energetycznym Mount Everestem.
Mam tu na myśli 804 D4 od Bowers & Wilkins. To prawdziwie high-endowe połączenie. Zamiast zestawu stereo słyszymy po prostu muzyków. Sposób prezentacji górnych zakresów pasma pozwolił mi usłyszeć najbardziej subtelne detale w najtrudniejszych utworach. To popisowa umiejętność flagowej serii Bowersa, ale trzeba umieć wykorzystać tę umiejętność. I M33 właśnie to potrafi. Ponadto głęboki, wszechogarniający, wielowymiarowy bas dodatkowo umożliwił mi zatopienie się w tym oceanie dźwięku. Pamiętajcie też o tym, co Bowersy potrafią pośrodku. To tam zaszyty jest muzyczny przekaz i to ten zakres NAD stara się bardziej eksponować, wysuwając go nieco na pierwszy plan. Korzysta przy tym pełnymi garściami z plastyczności, jaką odznaczają się 804 i cała seria 800. Odniosłem wrażenie, że najsmakowiciej podczas moich prób wypadła muzyka klasyczna, ale to tylko moje zdanie. Jeśli nie przekonuje Was perspektywa zasilania jeszcze trudniejszych i po prostu większych kolumn tym wzmacniaczem w pojedynkę, to możecie dobrać do NADA dedykowaną końcówkę mocy o symbolu M23. Podwaja możliwości całego systemu, który będzie mógł dostarczyć Wam jeszcze więcej mocy, a to oznacza ni mniej, ni więcej, jak lepsze wysterowanie każdego głośnika i lepszy efekt zarówno przy odsłuchach głośniejszych, jak i tych kameralnych, cichszych. Uważam jednak, że jeśli szukacie zestawu do pomieszczenia o powierzchni nie większej niż 40 m2, to powinniście posłuchać tego połączenia. Możecie to zrobić oczywiście w naszych salonach, umawiając się wcześniej na odsłuch w wybranej placówce. Poza brzmieniem, duet M33 z 804 wygląda, <laughs> jakby był, co tu dużo mówić, rodem z kosmosu. Sprzęt tak nowoczesny jak M33 powinien mieć także niecodzienny wygląd. I tutaj NAD zdał egzamin, proponując projekt w mojej opinii futurystyczny, niewątpliwie charakterystyczny i nietuzinkowy. Jako pierwszy w oczy rzuca się jego industrialny design. Jasne, metalowe, zaokrąglone body kontrastujące z czarnym kolorem płyty wierzchniej oraz panelu frontowego. W centralnej części tego ostatniego umieszczono kolorowy, dotykowy wyświetlacz, który pozwala nam zarządzać całą Integrą. To dobrej jakości panel o podwyższonej rozdzielczości, no i tak to powinno wyglądać. Po prawej stronie znajduje się pokrętło poziomu głośności, natomiast po stronie lewej symetrycznie widnieje logo producenta, które w zależności od czynności urządzenia podświetlane jest albo na pomarańczowo w trybie standby, albo na niebiesko podczas pracy.
Lubię takie akcenty. Niżej, pod panelem, znajdziemy wyjście słuchawkowe na dużego jacka. Na górnej krawędzi obudowy umieszczono niewielki dotykowy włącznik. Za nim w płycie wierzchniej znajdziemy 8 otworów z kratką, których rolą jest odprowadzanie ciepła. Przez tę kratkę dobrze widać technologię siedzącą w środku 33. Elementy takie jak transformatory czy układy scalone to też ma swój urok. Cały piec ma 43,5 cm szerokości, 13,5 cm wysokości oraz 40 cm głębokości i waży przy tym niecałe 10 kg. Pokażę Wam jeszcze pilot, który w mojej opinii jest dość osobliwy. To jeden z największych i najcięższych pilotów, jakie miałem okazję widzieć. Z przymrużeniem oka można powiedzieć, że jest jak berło. Jasno widać, iż NAD chce panować nad głośnikami niepodzielnie. To pilot wykonany bardzo solidnie, ma ciekawy kształt, ale jak na moje oko jest troszeczkę zbyt masywny. Ale nie oszukujmy się, w tej dobie piloty są tylko alternatywami do aplikacji mobilnych. No dobrze, omówiliśmy sobie brzmienie, omówiliśmy wygląd, nawet nadaliśmy temu materiałowi rys historyczny. A przecież na tego NADA trzeba patrzeć też pod kątem tego, co potrafi. I chodzi mi o funkcje, możliwości połączeniowe i obsługę. Jednoznacznie widać, że zadbano, aby ta Integra posiadała bardzo szeroką gamę możliwości i była przyszłościoodporna. M33 posiada więc masę udogodnień, których część Wam teraz przybliżę. Zacznijmy od wejść. W sekcji analogowej mamy do wyboru jedno wejście zbalansowane XLR, jedno RCA fono dla gramofonu obsługujące wkładki MM oraz jeszcze jedno liniowe wejście RCA. W sekcji cyfrowej natomiast dostarczono nam dwa gniazda koaksjalne, dwa optyczne, AES-EBU, wejście USB oraz HDMI ze zwrotnym kanałem audio eARC, także swobodnie podłączycie do niego Wasz telewizor. Do 33 mamy jeszcze możliwość podłączenia dwóch subwooferów oraz zewnętrznej końcówki mocy. Z połączeń bezprzewodowych NAD obsługuje AirPlay 2, Bluetooth aptX oraz aplikację BluOS, która moim zdaniem jest w chwili obecnej najstabilniejszą i najlepszą na rynku aplikacją do obsługi całego systemu audio. To absolutny wzór do naśladowania. Ta sama aplikacja jest też powodem, dla którego powiedziałem wcześniej, że pilot nie musi być waszym głównym kontrolerem. Aplikacja BluOS jest dostępna dla systemów operacyjnych Android, iOS, ale też Windows i macOS. Więc głośność i odtwarzany utwór wyregulujecie nie tylko na smartfonie, ale również z laptopa trzymanego na kolanach. Swobodnie włączycie z jej poziomu stację radia internetowego czy playlistę na Tidalu. Napomknę jeszcze, że producent umieścił z tyłu urządzenia dwa sloty na wspomniane przeze mnie wcześniej moduły MDC. Jeśli więc upłynie kilka lub kilkanaście lat i technologia pójdzie naprzód, to zaktualizowanie NADA nie będzie żadnym problemem.
Ponadto wyposażono go w system Dirac Live z mikrofonem, który umożliwia automatyczną korekcję brzmienia względem akustyki naszego pokoju. Wystarczy więc, że włączycie tryb korekcji, a po chwili NAD pokaże Wam najlepszą wersję siebie. Jeśli chodzi o smaczki, to tę Integrę możemy skonfigurować z asystentem Google oraz Siri i dodam, że urządzenie jest przygotowane do współpracy z systemami Smart Home. Na koniec, tak jak zwykle, podam Wam kilka technicznych szczegółów. NAD M33 to Integra pracująca w klasie D, która dostarcza na kanał 200 W przy 8 ohmach i 380 W przy 4. Cały układ zasilania ma charakter hybrydowy i został opracowany we współpracy z Purify Audio. Jego nazwa to bardzo proste do wymówienia słowo Eigentakt. Polecam, abyście poczytali na jego temat i ogólnie całej współpracy z zespołem Purify, gdyż zastosowanie tego układu praktycznie eliminuje zakłócenia harmoniczne i czyni sygnał równomiernym w całym zakresie częstotliwości. Ten mieści się między 20 Hz a 20 kHz. Ponadto konwerter cyfrowo-analogowy, który umieszczono w tym urządzeniu, pracuje na 32-bitowej kości ESS Sabre, która wspiera pliki wysokiej rozdzielczości, w tym format MQA. Omawiany NAD posiada też certyfikat Roon Ready. W sumie to zrobił się już z tego jeden z dłuższych filmów na kanale. Ale nie przez przypadek. NAD M33 to bardzo rozbudowana konstrukcja i mocna propozycja dla audiofilów, którzy szukają syntezy dynamicznego brzmienia z nowoczesnym wyglądem i ogromem technologii ukrytej wewnątrz. Myślę, że powinniście dać mu szansę, jeśli poza wymienionymi wcześniej kwestiami cenicie też wygodę, łatwość komunikowania systemu np. z waszym telefonem i lubicie być w awangardzie, szukacie nowinek, szukacie jakości. Ten model posiada to wszystko i ma jeden z najpotężniejszych pilotów na rynku, więc powinniście go posłuchać. Pamiętajcie, że więcej o tym wzmacniaczu i innych urządzeniach dowiecie się, odwiedzając strefę wiedzy na stronie www.tophifi.pl oraz oglądając inne filmy na naszym kanale. To wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku i jak zwykle, nie żegnam się, tylko mówię do zobaczenia.